Mam młodszą siostrę, która już jako nastolatka wykazywała bardzo niepokojące zachowania. Miała wtedy 17 lat i z jakiegoś powodu nienawidziła naszego taty. Do dziś nie wiemy dlaczego. Pewnej nocy weszła do łazienki z nożem, a nasz tata akurat tam był. Mył zęby. Usłyszałam krzyk i natychmiast pobiegłam pod drzwi. Zaczęłam w nie walić z całych sił, krzycząc, ale ona przekrzykiwała mnie, wykrzykując straszne rzeczy. Słyszałam, jak tata najpierw próbuje ją uspokoić, a potem zaczyna błagać, żeby się opanowała. Po chwili zaczęły się odgłosy szarpaniny. Coś się tłukło, słychać było kroki, uderzenia, potem głośne stłuczenie lustra i jęk bólu mojego taty. Dzwoniłam po pomoc i krzyczałam, że policja już jedzie, ale odpowiedziała mi tylko cisza i kolejny huk. Zsunęłam się po ścianie na podłogę, płakałam i modliłam się, żeby wszystko skończyło się dobrze. Po chwili usłyszałam jej wrzask. Puść mnie, ty! A zaraz potem dźwięk, który sprawił, że serce stanęło mi w gardle. Coś ciężkiego upadło na kafelki. Myślałam, że zemdleję. Po kilkunastu sekundach klamka się poruszyła. Cofnęłam się odruchowo, sparaliżowana ze strachu. Gdy zobaczyłam, kto wyszedł z łazienki, zamarłam. To był mój tata. Cały posiniaczony, ranny, ale żywy. Na jego twarzy malował się szok, jakby sam nie dowierzał, że właśnie uszedł z życiem. Jego koszula była podarta. Tuż za nim, na podłodze, leżała moja siostra, nieprzytomna. Tego wieczoru została zabrana do specjalistycznego ośrodka. Policja nawet nie pozwoliła nam się z nią pożegnać. Wszystko działo się szybko, jak w złym śnie. Ani ja, ani mój tata nigdy więcej się z nią nie skontaktowaliśmy. Trafiła do zakładu psychiatrycznego.